Dzień dobry, zabieram Was dzisiaj na przygodę. Jesień, zimno jak Niemco. A ja ładowałam rower i jedziemy do Lidla. Jadę rowerem na zakupy spożywcze, bo potrzebuję produktów na dziś i na jutro. Pierwszy raz w życiu mam taką sytuację, a wakacje często jeździłam rowerem, że źle wymierzyłam, źle oszacowałam raczej <laughs> wielkość zakupów i dwie rzeczy mi się nie zmieściły, więc jakoś je może tu przypnę. Kurde, będę z kartoflami jechać. Rozumiecie to? Witajcie w moim świecie. Muszę ci to pokazać. Zły, znaczy to był dobry pomysł, ale pogoda jest tak zła na jeżdżenie rowerem, bo jest bardzo duży wiatr, taki lodowaty. Nawet wczoraj dostaliśmy takie, wiecie, es em esem ostrzeżenie, że będzie wiatr. I mimo, że naprawdę mega ciepło się ubrałam warstwowo, to w podobnym stroju jak przedwczoraj biegałam, to musiałam, słuchajcie, kurtkę rozpiąć, bo było mi gorąco. A po prostu, no, strasznie wiało. To mleko to jest po prostu niebo. Się nie zmieniło to, że ja nie jem rano śniadań od razu po wstaniu, tylko najpierw robię jakiś rozruch, albo siłownia, albo sobie biegam, albo tak jak dzisiaj poszłam, szalonym pomysłem było wyjście na rower. Właśnie muszę się ciepłej kawki napić. Mm. No i mam teraz dietę pudełkową. Cała moja rodzina, słuchajcie, je codziennie posiłki przygotowane dla jednej osoby. Mamy pięć posiłków. Ja teraz jestem trzyposiłkowcem. Trzy razy dziennie jem i to nie jest tak, że jem e, super, w ogóle fit, tylko białko, e, zdrowe źródła tłuszczów i tak dalej. To jest większość mojej diety, ale oczywiście, że są dni, kiedy sobie zjadam rollsa w cukierni, albo czekajcie, co wczoraj, jakąś cynamonkę. Jezu, cynamonki to w ogóle nie odmówię. Więc podstawą właśnie jest to, że rano nie jem zazwyczaj, zdarza się, ale zazwyczaj nie jem jakichś ciężkich węgli, czyli chleba. Tu na przykład mam jogurt z granolą, to ja czegoś takiego nie zjem na śniadanie, ale wiem, że Oliwia to uwielbia, więc sobie zje. A ja mam, słuchajcie, właśnie sałatkę. No petarda, jak to wygląda. Niam. Koniec skuwania na dziś. Aż boję się zobaczyć, jak to wszystko wygląda, dlatego że każde dotknięcie tej folii to jest, wiecie, znowu wzniesienie tego pół. Aha, super. Jak ja mam tutaj nagrywać? Aha. Tak wygląda teraz nasza kuchnia. Piękna podłoga. Gotowa pod wylewkę i kaflę podobną.
Tak wygląda reszta. Ale mam ciężkie warunki w ogóle do nagrań. Wiecie, nie chcę tutaj pociągnąć, żeby nie zepsuć. Nie zepsucić. Żeby nie zepsuć, Jezu, zmęczenie. Ale tak, i jedziemy podjąć ostateczną decyzję co do kafli. Deczkę mnie zabrał Piotruś. O, patrz, ile różowych rzeczy, widziałeś? Może to jest taka zachęta dla kobiet, żeby się też włączyły w remonty. Mhm. No pokaż. Ta? Czy ty nie chciałeś takiej szarej?
Zmieniłem decyzję, bo ona jest szara, ale jest nie białe, tylko takie kremowe jak...
Kremik. Ale mi chodzi o kolor pęknięć, nie? Bo z tego co zauważyłam, to bardziej ci się podobał taki beżowy.
Tak. Był to z tym brązem, ale to wyglądało kiepsko, bo to wygląda właśnie tutaj właśnie nie?
O ten. Pokaż. O, no.
To całość wkładam w ręce.
A one są w ogóle, zobacz, jakie to są ciemne w kamerze. Widzisz?
To to masz, no to wszystko samo jak było.
No to ładnie wygląda. Tamto. No, fajne jest. Tylko nie wiem, czy ten odcień jest okej. Przed Państwem, moi drodzy, kuchnia na dziś. Tam będę się grillować, ale najpierw muszę przygotować moje skrzydełka na tej przepięknej ceracie. To była reanimowana, także już Wam mówię, jak ja robię skrzydełka na grilla. Najpierw obmywamy skrzydełka i będziemy teraz je kroić na trzy części. Raz, dwa, trzy. Ścinanie tego mięsa to jest coś po prostu obrzydliwe. Obrzydliwie to wygląda, obrzydliwie się to robi, aż mnie dłonie bolą. I zrobię sosik um, buffalo. Są dwie szkoły tego, tej marynaty, znaczy nie sosik, tylko marynatę. Jedna jest z whisky. Ja mam akurat taką resztkę, znaczy ja znalazłam w lodówce. Ja ogólnie nie piję takich trunków, za bardzo nie lubię. A druga jest taka, że właśnie tego nie ma. Jest tylko cukier trzcinowy z miodem, papryka słodka z pikantną, ja pikantną olewam, bo nie lubimy, koncentrat pomidorowy i kilka czosnków. A i masełko, i masełko jeszcze tutaj mam. Proszę bardzo, masełko. I mimo że będę używać termosia, to wiecie, ja jakby nie korzystam z gotowego przepisu tutaj, tylko kolejno będę po prostu siekać czosnek, potem dusić go na maśle, bo to są kroki właśnie tej marynaty słynnej, amerykańskiej. Jest taka piękna pogoda, no trzeba dzisiaj wykorzystać. Yy, więc tak, no działamy. Ja to miałam półtora kilograma skrzydeł. No wiadomo, że teraz jest mniej, no bo te końcówki odkryjam i na taką ilość, o sorry, na taką ilość mam trzy duże ząbki czosnku. Będę je teraz tu siekać.
Tak to wygląda i do tego dodaję około tak siedemdziesiąt do stu gramów masła. Dusimy na masełku czosnek, tak około pięciu do siedmiu minut. Trochę whisky. Oliwia tu się pojawiła, jak usłyszała o kolejnym
Jak usłyszała o whisky.
<laughs> o tym etapie. No tak, to symbolicznie. No nie wiem, ile tu leje z kieliszeczek. Soli dajemy tak z półtorej łyżeczki. Łyżka cukru trzcinowego. Jak widzicie, ja to robię totalnie na oko. Koncentrat, tak z dwie łyżki. Ja nie wiem, czy to tyle wycisnę, więc jak nie będzie dużo, to można trochę dodać keczupu. Łyżka miodu. No i jeszcze łyżka słodkiej papryki. Oj, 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 to <laughs> gotuj z lalą. No i znowu zagotowujemy, tak dosłownie na kilka minut, żeby ten alk nam odparował, żeby to wszystko się trochę... Będę też grillować ziemniaki i powiem wam, że pierwszy raz w życiu będę to robić. Nigdy tego nie robiłam sama u siebie, także trzymajmy mocno kciuki wszyscy. Boże, jak to pachnie, słuchajcie. Mm. Zalewamy, zaraz to tak wtłoczę w to mięso łyżką, nie będę tego dotykać. No i zamykamy pojemnik, można folią przykryć, jeżeli ktoś nie ma właśnie przykrywki. I tak na minimum dwie godziny do lodóweczki. Jezus, jak ciemno dzisiaj. Tak to wygląda, moi kochani. Zawijamy. Lubię nasz ogród jesienią. Chociaż jak widać, dawno tutaj nikt nie zbierał liści. Widzicie, ktoś spojrzy i powie, a nieposprzątany ogród, pełno liści, beznadziejnie. A ktoś inny dostrzeże w tym coś ładnego, jak <laughs> ja. No dobra, idę, słuchajcie, wszystko przygotować. Jeszcze dzisiaj jest jeden plan na zrobienie czegoś totalnie szalonego. I was do tego zachęcam, żeby robić w życiu takie rzeczy, czasami tak trochę na siłę, tak się zmotywować, podkręcić, takie szalone rzeczy, które mogą wydać się irracjonalne o tej porze roku. Ale zimno, ale zaraz tutaj... Z... Ja ostatnio, słuchajcie, już robiłam tu grilla. A ja w ogóle ten grill przesunęłam sobie tutaj. Dobra. Let's see. Nie ma pająka? Nie ma. Dobra.
Żeby mi to nie zjarało. Git, git. Ale się jaram, w ogóle kocham takie <laughs> rzeczy robić. Świeczuszka dyniowa. Poczekajcie, robimy klimacik. No dobra, dzisiaj słuchajcie, skoro jednodaniowo, bo ja lubię mieć wybór, ale dzisiaj jednogłośnie stwierdziliśmy z rodzinką, że robimy tylko te skrzydła, bo za wszystkimi już od tygodnia chodzą te skrzydła, do tego ziemniaczki i od nich zaczniemy, wrzucam je. Myślę, że trzydzieści minut będzie ok. No właśnie nie jestem żadnym tutaj znawcą, a skrzydła niby na dwadzieścia, nie? A tutaj zmniejszę, bo powiem wam, że gorąco tu się zrobiło. Pora teraz to wrzucić tu. Tak to wygląda. Pachnie przeobłędnie. Oczywiście musiałam polizać palec, no i ta marynata to jest po prostu życie, więc ja ustawiłam sobie budzik na dziesięć minut. Za dziesięć minut to obrócę, zaraz Piotrek z Oliwią mają tu przynieść jakieś sosiki i resztę rzeczy. I zobaczcie, mam ogóreczki kiszone i sałatkę z mojej diety pudełkowej. Zapomniałam, że dzisiaj mam kolacyjną sałatkę, więc sobie ją teraz zjemy. A ja co będę robić? Przez te dziesięć minut i potem znowu dziesięć. Mhm. Ogólnie zastanawiam się nad tym, czy nie kupić tutaj takiego wielkiego fotela. Właśnie, żeby sobie móc przyjść z książką nawet w zimę. Fajny pomysł, co? Jezu, ale zawiało. Myślałam, że tu ktoś wszedł. Oh my god. Akurat czytam thriller i jest motyw morderstwa, więc ten pomysł na obiad w altanie był genialny, bo my mieliśmy już okazję jeść dania z grilla w takie chłodniejsze dni, ale ja je grillowałam tam i przynosiłam do chaty. A teraz wpadłam na taki pomysł, zróbmy coś nowego, czego nie robiliśmy wcześniej i zjedzmy jesienią w ogrodzie. Ten pomysł był genialny i wiecie, co jest najlepsze, że on mnie zainspirował <laughs> do zrobienia jeszcze jednej rzeczy pod chmurką. Mój mąż o niczym nie wie i wymyśliłam, że zrobię dla nas randkę movie night na tarasie.
Jest mega zimno, ale przygotuję koce, zrobię fajny anturaż i wyświetlimy sobie film na ścianie domu. Idziemy zaraz to wszystko przygotować, bo wiecie, ostatnio byliśmy na super imprezie halloweenowej, wyszaleliśmy się. E, często chodzimy na różne kolacje, degustacje, spotykamy się ze znajomymi, a ostatnio rzadko jesteśmy sami i pomyślałam sobie, że to będzie fajna sposobność właśnie na to, żeby mieć ten czas we dwoje. No i jeszcze też skorzystać z tego, że nie ma takich mega, mega mrozów. No i w ogóle mam ochotę robić nowe rzeczy cały czas, a wy? Także chodźcie, przygotujemy wszystko. Ja zapalę światło tutaj na chacie, żeby wam pokazać co i jak. Lecimy. Jezu, nie wierzę, że to robię. A film wyświetlimy dzięki temu projektorowi Kiano Vsion. To jest taki przenośny, malutki, zobacz jaki on jest ekstra mały projektorek, który działa niezależnie. Możemy od razu tutaj sobie odpalić w nim aplikację albo połączyć właśnie z telefonem. Ma pilot, jest banalny w użyciu, no i ma też baterię tutaj łatwo doczepianą, dzięki której nie muszę mieć go na kablu, więc właśnie mogę sobie zrobić projekcję poza domem. No, zarąbisty sprzęt. Zaraz Wam powiem więcej, a tymczasem idziemy szykować e, taras. <laughs> Nie wierzę, że to robię. No dobra, plan jest taki, że robię kanapę z tych dwóch foteli. Zaraz je połączę, zobaczycie. Tutaj jest nasz ekran. O, czad. Tutaj jest bardzo proszę, choineczki. To ostatnio wiewiórka przebiegała, więc może przyjdzie do nas, przyjdzie. Tam jej rzucam orzeszki. E, herbatka już się robi. E, no i co? Świeczuszki jeszcze zapalę symbolicznie, także idę po świeczuszki. Patrzcie na to. <laughs> Tu herbatka, nasze ulubione cukiereczki. No i zaraz zgaszę oświetlenie domu i będziemy oglądać.
Co tu się, słuchajcie, wydarzyło, to ja nie mam słów. Mój mąż był zawsze królem wymyślania kreatywnych randek, ale chyba dzisiaj go <laughs> przebiłam tym e, movie night. No po prostu było cudownie i romantycznie. A sam projektor zabieramy na nasz kolejny wyjazd urodzinowy już za parę dni, bo wiecie, w hotelach różnie bywa z tymi telewizorami, często są małe i to nas wkurza. On jest mały, bezprzewodowy, mobilny, więc zobaczcie, jak mało miejsca zajmuje. No i ta bateria przyczepiana magnetycznie, która działa sto dwadzieścia minut naładowana, no to jest w ogóle rewelacja. I co mi się też w nim spodobało, to że on ma tą konstrukcję obracaną, można go ustawić pod wieloma kątami, ma automatyczną korekcję obrazu, no i wbudowane fabrycznie funkcje Smart T V. Wszystko działa na pilot, a ja sobie połączyłam go ze swoim telefonem, także link będzie na dole, możecie sobie też kupić, bardzo Wam polecam. No jest świetny i to nie jest jeszcze koniec, poczekajcie. Ten seans to było coś tak zarąbistego. W ogóle nam nie było, słuchajcie, zimno. Kurtki, czapki, przytulanie i koce. Piotrek już skoczył do środka, żeby zrobić jeszcze herbatkę. Jemu było troszkę chłodniej niż Mimi. Naprawdę było gorąco. No ale wiecie, on emituje więcej ciepła niż ja, tak podejrzewam. Przez to, że ma trosz-, troszkę, ale minimalnie <laughs> więcej masy ciała. Szkoda, że Piotrusia, y, nie możemy wysłuchać tutaj opinii, ale mega mu się podobało. I słuchajcie, no róbmy szalone rzeczy dla bliskich osób, dla nas samych. Nie no, czad. A projektor rewelacja.
Ten dzień nie mógł skończyć się inaczej jak czytaniem książki. Nie, żartuję, to etap pośredni, bo czekam, aż Piotrek wróci z kąpieli. Ej, czy u Was też tak jest, że faceci dłużej się kąpią od Was? W każdym razie, nie tracąc czasu, kontynuuję czytanie mojego thrillerka i jeszcze na chwilę odpalam mój projektor, dlatego że on ma jeszcze jedną genialną funkcję, która sprawi, że znajomi jak wpadną raz i to zobaczą, to będą cały czas chcieli do Was <laughs> przychodzić na imprezki. I to jest projektor gwiazd, który jest ukryty w pilocie. To jest taki przycisk z gwiazdeczką. No i jak go przyłączamy, to mamy właśnie różne tryby. Ja zaraz zgaszę światełko, żeby Wam pokazać co jak. No i po ciężkim dniu albo hardkorowym tygodniu taka projekcja do czytania książek, albo właśnie znajomi wbijają na jakąś posiadówę, małą imprezkę. To jest coś wspaniałego, albo do pokoju dziecka, które nie chce zasnąć. Także moi kochani, ja projektor z całego serca Wam polecam. No i u nas śmiga teraz naprawdę <laughs> często, odkąd go mamy. Życzę Wam wszystkiego wspaniałego, dużo dobrej energii. Czekam na Wasze komentarze. Do zobaczenia!